W szkole jest realizowany projekt Liderzy i Liderki Tolerancji. W ramach projektu udamy się do pierwszej klasy szkoły podstawowej, żeby porozmawiać o pierwszoklasistom o dzieciach z różnych krajów, w których panuje bieda, głód, różne klęski żywiołowe, wojna, a dzieci są oddzielane od swoich rodziców.
Rodzicom, nie wiem.
Są też zmuszane do walki. Z naszej klasy przygotowała po jednej historii dzieci, które doświadczyły takich zdarzeń, których dzieci w ich wieku nie powinny były doświadczyć. Chodź. Dzień dobry.
Bo jak ktoś jest szczęśliwy.
Szczęśliwe dziecko, jak się zachowuje? Słucham.
Uśmiecha się.
Dobrze.
Grzecznie się zachowuje.
Dobrze.
Kacper.
Pomagam rodzicom.
Świetnie. Ktoś jeszcze ma jakieś pomysły? Jak się zachowuje szczęśliwe dziecko? A jak się zachowuje szczęśliwy gimnazjalista? A ile ma lat?
O, przyjrzyj się jej, pomyśl.
No, ma 11 lat. I co? Gdzie ona może mieszkać?
A może ktoś Julce zechce pomóc? Martynka, połowę dwie spróbujcie. No, tak do spółki historię.
Ona może mieszkać w Warszawie?
Może mieszkać w Warszawie. A może jakąś historię wymyślicie tej dziewczynki?
Od dziecka na przykład
Od dziecka lubiła być w wojsku i chciała być w wojsku. Jej marzeniem jest być w wojsku. A ty masz też jakiś pomysł na historię tej dziewczynki?
Pewnie tak.
To teraz ja...
Ukrainie.
A po czym poznamy, że to jest wojna? Ania.
Bo ma karabin w ręce.
I co tam jeszcze jest, popatrzcie.
Są zrujnowane domy.
No właśnie, zrujnowane są domy, tak jak po wojnie.
I chyba Ukrainy.
O, Bartek podpowiada, że to może być Ukraina.
Nazywa się Mai. Ma 9 lat i pochodzi z Birmy. To jest państwo, w którym dzieci są zmuszane do walki. Gdy Mai siedziała na lekcji, tak jak wy teraz, do klasy wpadł żołnierz, podszedł do nauczycielki i zaczął z nią rozmawiać. Potem spojrzał na wszystkie dzieci w klasie i zatrzymał wzrok właśnie na Mai. Zaczął ją szarpać, wyciągnął ją z klasy, nikt nie protestował, nikt nie krzyczał, nauczycielka też nie miała nic przeciwko, bo bała się cokolwiek powiedzieć, a poza tym żołnierz ją wcześniej przekupił. I tak Mai trafiła do wojska i teraz służy w armii, jest zmuszana do tego, żeby walczyć.
No. Ładny ma dom?
Nie.
Do bunkrów takich.
Tam gdzie wyrzucają śmieci.
O, no to właśnie, w jakimś domu.
Jest smutno.
Ma smutne oczka.
Mieszka w domu, ale jest smutna. Dlaczego ona może być smutna, chociaż ma dom?
A pokaż im.
A patrzcie teraz, jaki ona ma pokój.
To jest pokój Jessiki. Jak sądzicie, czy Jessica jest szczęśliwa?
To Ale jest!
Dlaczego tak wygląda Jessica?
Nie!
Nie, popatrz, ma takie piękne zabawki. Tyle zabawek szafy, aż pod sam sufit.
To jest wszystko jej.
A ona jest smutna.
Słucham, dziewczynka.
Dziewczynka.
Tutaj ma dziewczynka jakiś.
Aniu, dlaczego ona jest smutna?
No powiedz, co...
Bo może dostała lalki, ale nie chciała ich.
To mogło, może Martynka?
Bo ma tyle zabawek, ale może rodziców nie ma.
O, brawo.
O, może tak być.
Lat i mieszka w Nowym Jorku. Jej tato jest lekarzem, a mama pracuje jako redaktorka gazety. Ale jest bardzo smutna, ponieważ całymi dniami jest sama i opiekuje się nią tylko niania. Z mamą widuje się tylko w niedzielę, ponieważ mama nie ma nigdy czasu na nią.
Wcześniej powiedzieliście, że Jessica jest szczęśliwa.
A teraz też uważacie, że jest szczęśliwa?
Jest szczęśliwa?
Nie.
Z mamą tylko kilka godzin może się widzieć.
Dlaczego? A czy te zabawki to nie mogą jej zastąpić mamy?
Nie.
Dlaczego?
Albo tak.
Albo taty. Nie mogą jej zastąpić. Tyle ma tych zabawek, przecież może zabawkami się bawić.
Całymi dniami się może bawić.
Ale nie zostawię
Co to jest?
Karabin.
Karabin. A może to zabawkowy?
Nie.
A po czym poznaliście, że nie?
O, zgadłeś, brawo, ma 7 lat. A jak myślisz? W pięknym domu? No, może mieszkać w pięknym. A jak myślisz? A chodzi do szkoły, czy nie lubi się uczyć? No, to lubi się uczyć. A posłuchajcie, patrzcie, gdzie on mieszka. To jest jego dom.
O, Marcelko!
Co tam się stało? Popatrzcie, Bartek, co tam się stało?
Bombardują. A jak myślisz, kto to mógł zrobić?
Pewnie bomba wpadła.
Wojsko, nie? Pewnie wojsko mogło to zrobić. Grać mówię. A kto lubi chodzić do szkoły? To ręka do góry. O, widzę, tu mamy same...
A grać w nogę?
Kto lubi grać w nogę?
A kto w piłkę lubi grać? O, widzę, że dużo mamy uzdolnionych ludzi.
Ja też.
Powiecie, że
Może zadowolony, bo ma swoją mamę albo babcię, nie pewnie wiem.
Jest szczęśliwy?
A to nie tata? Będę szczęśliwy?
Jest szczęśliwy, bo ma rodzinę.
Bo ma rodzinę, to może być zadowolony, szczęśliwy.
To jest nieszczęśliwe.
Ale są to siostry Ganga i Yamuna, które mieszkają w Nepalu. I niestety, ale ich dom został zniszczony przez trzęsienie ziemi. Wiecie, co to jest trzęsienie?
Trochę jakby historię dzieci, które uciekają przed wojną, a tutaj jest dziewczynka, która nie musi uciekać przed wojną, tylko po prostu jej dom, jej życie codzienne zostało jakby zaburzone, znaczy zburzone przez huragan, który przeszedł przez jej miasto i straciła swój dom. Tak właśnie wygląda teraz jej dom po tym huraganie. Zobaczcie.
Ile ma lat? Jest taki troszkę mniejszy, bo ma 4 latka. Tak właśnie, widzisz? To bardzo masz dobre myśli.
Nie widzę.
Zaraz otworzą.
Na pewno.
Znaczy, to jest jej pokój. Tak wygląda.
Fajnie.
Ale Karolina tam
Jest szczęśliwa.
Jest szczęśliwa?
Jest szczęśliwa. Ale dzieci dostały zabawki, a nie mają z kim się bawić, bo mamy nie mają taty.
Świetnie.
Niektóre dzieci były bez rodziców.
Dobrze, bez rodziców.
Mężczyzna mieszkał w bardzo złym domu i musiał na przykład zabierać na swoich kolegów. Nie miały rodziny.
No jest, środek, środek, środek idziemy. Jest już.
My stoimy. Już? Już? Otwórzcie oczy, zobaczcie.
Brawo!
Biegamy, biegamy, biegamy!
Nie pilnujemy dziupli! Do dziupli!
Dobra, dobra, najbliżej do tej uciekamy.